Nitrozyniak niejednokrotnie żartował sobie ze Stuu i czternastki z innymi youtuberami.
O, o mnie.
Też zależy, bo tam masz tą dwunastkę na dole, to tą dwunastką upierdziel te pięćdziesiąt pięć.
A dwunastka, dwunastka to do Stuu.
Te pięćdziesiąt pięć.
A nie, czternastka, sorry.
A mogę się w nim zakochać, czy nie?
Zależy o której godzinie.
Nie, bo ma czternaście lat.
No to nie, ujej.
Ojoj.
Bo to jest była Stewarta, nie?
Dziwi się trochę, że
Ale czemu, czemu jest pod-, powiedziane, że wielokrotnie, kurwa, za pierwszym razem ja zrobiłem ten żart, a za drugim razem zrobił go Graczol? Tłumacz się? Ja nie mam się z czego tłumaczyć, ty. Bo ja wiedział i nie powiedział? Absolutnie nie jest to prawdą. Ja mm, już mówiłem to w dniu wczorajszym, bo Wardęga wrzucił, no trochę dłuższy ten, trochę dłuższy ten, yy, ten urywek na, na swojej Instastory. I kurwa, no ja nie wiem ile razy mam to mówić, że po prostu śmialiśmy się, że Minecraftowcy ruchają dzieci. To, że mieliśmy rację, nie, nie, jakby na tamten moment nie było to potwierdzone. Ale możecie też stwierdzić, że przewiduję przyszłość. No. Ale uważam, że jest to mega nie w porządku, że ty sugerujesz, że wiedziałem i nie powiedziałem. Z- doklejasz mi żart Graczola, a tego typu... No bo kurwa, no jak chcecie, to ja wam mogę jeszcze raz opowiedzieć wszystko, co było związane z tymi Wormsami, a mianowicie to był rok dwa tysiące piętnasty. Ja na tamten moment, to nawet kurwa, żeby wiedzieć, że nie miałem jakiejś super wiedzy, ja na tamten moment byłem ze cztery razy w Polsce, od kiedy się przeprowadziłem w dwa tysiące szóstym do Hiszpanii. Byłem na kilku eventach i ledwo, bo ledwo znałem yy, te osoby. Jeśli chodzi o świat Minecrafta, to dopiero w dwa tysiące piętnastym roku zaczęły się pierwsze krosy pomiędzy Minecraftowcami a tymi, którzy nie byli zjebani. A Rezi miał ze Stewartem dużą kosę o meetup. I oni przestali ze sobą nagrywać i to nawet w oświadczeniu Reziego jest. Więc jak graliśmy z Rezim, to śmialiśmy się ze Stewarta, jak graliśmy z kimś innym, to śmialiśmy się z kogoś innego i to jest chyba logiczne, nie? No. Więc, no nie wiem, no ja mogę, kurwa, wiesz, no uważam, że jest to trochę krzywdzące, bo ten film zobaczy z piętnaście milionów, kurwa, wyświetleń będzie miał. Myślę, że w swojej historii to jest na pewno jakiś krok milowy, jeśli chodzi o, o pojebany zasięg. Będzie go widzieć cała Polska i no jeśli wprost sugerujesz, że ktoś wiedział i nie powiedział, to jest to głupie, no. Po prostu. Tak, i akurat trafiłeś z tą dwunastką i ze Stuu. No ale kurwa, a na, ale ty oglądałeś te odcinki, czy nie oglądałeś? Oglądałeś nasze live'y, czy nie oglądałeś? Nie możesz z jednej strony, nie możesz z jednej strony przychodzić i mówić, że jestem najgorszą osobą na świecie, bo kurwa krzyczałem do widza, że jego matka jest kurwą, a być może też miałem takie informacje, ty. No.
Ja tylko przypominam, że w dwa tysiące piętnastym roku to ja mieszkałem w, Pol- w Hiszpanii i kurwa, no minąłem się parę razy z nimi. No. I o mnie, kurwa, łatwo jest wyciągnąć szota, jak podczas całej tej toksycznej atmosfery, która panowała wtedy podczas nagrywania odcinków, yy, zażartowaliśmy sobie ze Stewarta, który otaczał się czternasto, czy piętnasto, czy szesnasto, czy dwunastoletnimi dziećmi i co chwilę były eventy, gdzie są, gdzie wiesz, ja to już tłumaczyłem, my jeździliśmy na event, na przykład na I M, do nas podchodzili, kurwa, yy, piętnasto, szesnasto, siedemnastoletni widzowie, mężczyźni, a youtuberzy minecraftowi dostawali misie, kubki, laurki od takich małych dziewczynek. I wiesz, i to z jednej strony było urocze, bo te dzieci zazwyczaj były kulturalne, yy, umyte, yy, i taka dobroć od nich biła, a nasi widzowie, kurwa, mnie pytali, czy mam im dać szluga, albo czy chcę wąchać z nimi mefedron, yy, bo mieli takie zainteresowania. Więc ja w tamtym momencie mówię, kurwa ty, szkoda, że moja demografia, bo moja demografia przez, przez dziesięć lat wskazywała, że mnie oglądało maksymalnie osiem do dziewięciu procent kobiet. A ile z tego ludzie sobie zaznaczyli tak na pałę? W ogóle nie, nie było dziewczyn. Dopiero jak ja zacząłem nagrywać vlogi, to to chyba tam do piętnastu czy do osiemnastu skoczyło. A kobiet zawsze było więcej. Kobiet zawsze było więcej yy, na YouTubie. Nawet jak Freeze wtedy robił ten swój kurs, to tam chyba pięćdziesiąt trzy procent to były kobiety u niego na kanale, nie? Bo kobiet ogólnie jest więcej. Więc analogicznie więcej ogląda YouTube'a, a też nie wszyscy mężczyźni wolą, nie wiem, oglądać potem kanały historyczne czy motoryzacyjne, a taki lifestyle to takie kobiece trochę jest, nie? Pod dziewczynki. Więc, więc no, no uważam, że nie jest to okej. Nie jest to okej. Ja wiem, że Konopskyy mnie nie lubi i usilnie starał się yy, pewnie coś wrzucić tutaj. No ale spoko, nie? Przecież logiczne jest, że nawet jeżeli to wiedziałeś, to byś teraz się nie przyznał, bo wiadomo, że spadłby na ciebie duży hejt, stąd ludzie teraz knują, oczywiście nie sugeruję, że wiedziałeś, czy tam nie wiedziałeś. Ale okej, no to, no to ja ci dam logiczny argument, dlaczego to w naszym mniemaniu był tylko mem. W tym okresie i wiele lat później mieszkała z nim jego montażystka, przyjaciółka i osoba, która miała najwięcej informacji od niego, czyli Sukanek. Więc jeśli ona w dwa tysiące siedemnastym roku zaczęła nabierać podejrzeń i zaczęła się z nim konfrontować, jego najbliższa osoba, to skąd ja w dwa tysiące piętnastym roku, ja nie pamiętam, czy ja go znałem w tamtym czasie, czy, czy z nim kurwa rozmawiałem, czy zacząłem z nim rozmawiać trochę później, bo myślę, że już mogliśmy się gdzieś przeciąć, to skąd ja bym miał mieć takie prywatne informacje?
Prawda jest taka, i to też jest, no kurwa, no, no niestety, no taka jest chujnia, że w momencie, kiedy zaczęła mówić coś jedna osoba, to reszta to powtarzała. Czyli Gimper zaczął mówić o Miszorze i potem nam też się udzielały tego typu kurwa żarty. To, że najłatwiej jest kurwa potem zrzucić wszystko na mnie, że to ja kurwa zapoczątkowałem kurwa i niszczyłem dzieciaka i tak dalej, jedyne co na mnie możesz znaleźć, to nagrywany o trzeciej, o trzeciej w nocy odcinek, gdzie mówię takim kurwa w czterech decybelach, bo matka śpi za ścianą, jakiś kurwa żart, który nie jest nawet do końca wypowiedziany, tylko jest taki yy, takim zalążkiem do żartu, no to trochę chujowo, nie? Ten żart się kurwa tragicznie zestarzał i, i tyle, no. Bo chuj się tłumaczysz idiotą, bo, po, bo potem ja kurwa przez tego typu, przez tego typu insynuacje, ja potem kurwa na Instagramie czytam, że jestem kurwa pedofilem i że trzeba mnie zabić, no kurwa, no. Mi się nie chce, wiesz, bo, na, bo wiesz, powiedzą coś takiego o Fagacie. Czy Fagacie coś kurwa w życiu zmienia? Fagacie to coś w życiu zmienia? I tak kurwa większość osób wie, że jest pierdolnięta. Nic jej to nie zmienia. A ja kurwa potem jak idę odebrać kurwa dziecko ze szkoły, to być może kurwa jacyś rodzice oglądają ten film i kurwa na mnie patrzą jak na, jak na kurwa jakiegoś, jakąś spierdolinę. Bo de facto na moje życie czy coś mi to zmieni? No kurwa nie. Ale ja nie jestem kurwa, wiesz, ja mam, ja mam rodzinę i tak dalej i kurwa i ja rozumiem, że jakby fajnie zrobić content, kurwa, że się zapowiedziało, że będzie, że będzie dużo wyświetleń i że ogólnie jest super i że jesteś kurwa papieżem internetu, tylko kurwa nie widzisz potem jak to się od, jak to oddziałuje na osoby trzecie. Więc jak masz jakiś dowód, że wiedziałem i nie powiedziałem, to go kurwa wrzuć. Ale takie półprawdy i najlepsze jest to, że dosłownie cztery minuty wcześniej mówił, że na podstawie takich półprawd i, i, i złych interpretacji zdarzeń yy, Distream był wyzywany przez Disowskiego. A już kurwa nie patrzy na mnie, że ja jutro pójdę odebrać Nikodema ze szkoły, kurwa, i będą na mnie matki siedmiu, ośmiu, dziewięciolatek kurwa patrzeć, bo, bo wszyscy zobaczą ten film. I na mnie kurwa będą patrzeć, bo, by, bo była tutaj morda i on wiedział o pedofilii, ty. On wiedział o pedofilii. I ja kurwa będę tam stał, kurwa, jako ten, co wiedział o pedofilii. Czy mi ktoś to udowodni? No kurwa nie. Ale kurwa, czy będzie... No ale niesmak pozostanie. No. Ale to nie chodzi o to, żeby kurwa pozywać Konopa, tylko żeby w większym rozrachunku kurwa o czymś pomyślał.
Więc no. I ja już mówiłem, tak, że wiele rzeczy, ja wiele rzeczy, kurwa, głupich powiedziałem, ale też jakby miałem czas, żeby sobie to przemyśleć. Też jestem starszy od niego, więc niektóre rzeczy do niego nadejdą z czasem. Nie wiem, on być może ma dziewczynę, nie wiem, może ma dziecko w drodze, chuj wie. Może ma dwójkę dzieci, nikt o tym nie wie. Też jest taka możliwość, że chroni swoją prywatność, ale jakby dojdą do niego niektóre rzeczy, o których ja czasami mówię i które też źle robiłem, bo to też nie jest tak, że kurwa wiesz, że ja byłem super. Nie bez powodu mam tutaj młotek. Jakby ktoś przyszedł z starych czasów i musiałbym mu wybić ten tragiczny pomysł z głowy jakiemuś hejterowi. No, wiesz, o co chodzi. Napisz do niego, ale ja nie potrzebuję do niego pisać, no. Ja myślę, że on wystarczająco dużo, wiesz, widział, y, słyszał i, yy, i ten. Więc no. Więc, więc nie zarzuca się nikomu, kto z nim mieszkał, kto coś robił i tak dalej. Jakiemuś ziomowi, co w Hiszpanii, kurwa, siedział i wyzywał ludzi przez telefon. Już wtedy mógł y, obnażyć pedofilię Stuarta.